Występują zbuntowani. Odcinek trzysta dwudziesty dziewiąty. Es tan fácil que ya nada no me sorprende en nuestro amor. Es increíble amor. Todo fue como en un sueño. En nuestro amor todo va sucediendo y es Y es así, así es, es así como sucede este amor. Y es así, así es, es así como sucede este amor. ¿Será cierto que si un Czy to możliwe, że skoro prorok przepowiada przyszłość, poeta może pomóc nam wskazać miłość? A może poeta jest po prostu prorokiem, który kocha? Chodź tu. Co jest? O której jest dziś próba?

Dasz mi klucze? Jasne? Masz je przy sobie? Są w mojej szafce, ale nikomu nie ma. Dobra, idę po te klucze. Dzięki. Zrobisz dla mnie kilka fotek? Obrażasz mnie. Żartowałem. W szufladzie przy łóżku. Powodzenia. Uwielbiam Cię. Co robisz? Dzięki. Pańska żona przeszła poważny kryzys regresywny. Przecież wszystko tak dobrze szło. Co się stało? To może być kryzys afektywny. Całą noc płakała. Dlatego Pana wezwałem. Mam nadzieję, że obecność Teo jej pomoże. Ja też. Proszę usiąść. Dziękuję. Jednak to bardzo dziwne. To się czasem zdarza. Co się stało? Mamie pogorszyło się na mój widok. Nie chciała ze mną rozmawiać. To nie mój brat powinien zginąć, tylko ja. Nie mów tak. Ale ona nie pytała o niego, tylko o swoją dziewczynkę. Kto to może być? Cześć. Dobrze spałeś? Strasznie. Śnił mi się wielki potwór, który utrudniał mi życie i ciągle za mną łaził. Serio? A wiesz, jak miał na imię? Jak. Lupita. Czekaj. Od tajemniczego przyjaciela. Chyba to pomyłka. Ale się cieszę. Tajemniczy przyjaciel. Co to może być? Dante? Raczej nie. Witaj, Marcio. Nie bój się, to ja. Czemu tak długo cię nie było? Nie mogłam. Ale ja tęskniłam. Ja też. Obiecuję, że postaram się częściej cię odwiedzać. Bardzo cię proszę. Dobrze. Jestem na ciebie trochę zła. Za co? Czemu nie chciałaś się spotkać z Teo? Nie chcę go widzieć. Marcial. Marcial On ciebie potrzebuje. Ty go też. Mira. Proszę cię tylko o jedno. Porozmawiaj z nim. Choćby przez chwilkę. Słyszałam cię. Mówię poważnie. Twój ojciec wyglądał groźnie. Przejdzie mu. Masz do niego zadzwonić. Później. Zaraz mamy lekcję. Jeszcze pięć minut do dzwonka. Zadzwoń. Co ci zależy? Dobra. Rozmawiałeś z Miguelem? Nie, ale spotkamy się wcześniej u Diego. Będziemy sami i wszystko obgadamy. Wierzysz, że on cię zrozumie? Czemu nie? Kto to wie? Trzeba myśleć pozytywnie, bo między mną i Miguelem nigdy nie było tak dobrze. Na pewno wszystko się ułoży. Twoja matka jest chora i nie wie, co robi. Nie byłaby taka, gdybym to ja umarł. Nie pleć, bzdur. To prawda. Dobrze, że wciąż tu jesteście. Kolejny kryzys? Wręcz przeciwnie. Chcę rozmawiać z Teo. Na pewno. Pospiesz się, bo się niecierpliwi. Idź, synu. Ponoć chciałaś mnie widzieć. Mama. Mama?